Siemanko, jestem XJ-joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Dzisiaj w odcinku z nowymi Prime'ami zaprezentuję wam Inarosa Prime. Z racji tego, że jest to drugi odcinek, który prezentuję po dość długiej przerwie nieaktywności na moim kanale, znowu opóźnienie w realizacji. Inaros Prime w dniu nagrywania jest już dostępny od 15 dni. W każdym razie, w tym odcinku ocenimy wizualną wersję Inarosa, jak różni się w stosunku do wersji nieprime'owej oraz oczywiście zrobimy krótkie porównanie statystyk. Jeżeli chodzi o wersję wizualną, jak najbardziej podoba mi się ten wygląd Inarosa. Taki troszeczkę niebieskawo-złoty, oczywiście złoty do Prime'a musi być, biel i odrobina czerni. Z akcentami pomarańczowej energii. No tak bardzo pasuje to do staroegipskiej według mnie kultury i do całości tej postaci. Jego hełm i wygląd naprawdę bardzo ciekawie wyglądają. Mi się to osobiście podoba. Zobaczmy teraz szybko bazowe statystyki, jak te się zmieniły w stosunku do zwykłego Inarosa. A więc tak, zwykły Inaros po wymaksowaniu do 30 poziomu posiada 150 punktów energii, 225 punktów pancerza, jego szybkość sprintu to 1.00. Oczywiście ta postać posiada 0 tarczy oraz życie jest na poziomie 2200 punkcików. Jak tutaj widzicie, Inaros Prime oczywiście ma większość statystyk podwyższonych i wygląda to w sposób następujący. Dość taka nieregularna liczba punktów energii, bo jest to 187 punkcików. Pancerz na tym samym poziomie, czyli pozostajemy na 225 punktach. Prędkość sprintu podwyższona o 5 setnych. Tarcza, kto by się spodziewał, bez zmian, dalej 0. Oraz życie podbite o 100 punktów, czyli 2300 punkcików. Nie będę prezentował umiejętności, tutaj tylko szybko pokażę ich krótkie opisy. Możecie sobie zobaczyć, że nic tutaj do końca nie zostało zmienione. I zobaczmy teraz, nawet bez modów, jak wyglądają skille tej postaci, czy coś się tutaj wizualnie zmieniło.
No jest taka niebieska linia w momencie rzucania tej umiejętności, ale to wszystko zależy od umiejętności postaci. Tak wygląda pierwsza umiejętność naszego Inarosa. Kwadrat, oj, to muszę tutaj kogoś przyzwać. Czy przy kwadracie coś będzie zmienionego? Nie, po prostu postać okryta piaskiem, żadnych dodatkowych specjalnych efektów wizualnych tutaj nie mamy. Czy w przypadku tornada będzie jakiś dodatkowy efekt? Też nie, jest tylko niebieska łuna naszego koloru energii. Czy może chociaż w ostatecznej umiejętności coś się zmieniło? W naszej powłoce skarabeuszy? Momencik. Już nawet zapomniałem jak... O, chmarze skarabeuszy, przepraszam. Zobaczmy, czy nasza chmara skarabeuszy wygląda jakoś inaczej. No jest taki ciekawy efekt właśnie też tych skarabeuszy tak na nas zachodzących. Oczywiście skarabeusze latają wokół nas, lecz nie byłbym sobą, chociaż to będzie tak naprawdę pierwszy raz, kiedy tak zrobię. Wezmę zwykłego Inarosa i zobaczę, jak tutaj się sprawy mają. Też skarabeusze latają, jest ten efekt, aczkolwiek dzięki niebieskiemu kolorowi energii, jaki posiada Inaros Prime, ta umiejętność ma troszeczkę lepszy efekt wizualny. Oj, tutaj jest wersja, którą sobie mój tata ustawił. By the way, nagrywam z konta mojego ojca, ponieważ na swoim koncie do tej pory jeszcze nie wydropiłem Inarosa Prime. Ba! Jeszcze nawet nie zdobyłem żadnego klucza na Inarosa Prime. Tada! No cóż, jestem bardzo do tyłu. Ale tak jak mówiłem w czasie nagrywania pierwszego odcinka, no, muszę nadrobić zaległości, ponieważ zbliżają się bardzo duże zmiany. Taka naprawdę króciutka prezentacja, tylko tyle chciałem sprawdzić, zaprezentować, bo mówiąc szczerze, sam jeszcze nie widziałem, jak on dokładnie wygląda, ani nie miałem okazji zobaczyć efektów wizualnych jego umiejętności, ze względu na to, że właśnie mało do tej pory grałem i nie wydropiłem jeszcze tej postaci, tak jak już wspominałem. Ale w każdym razie w tym odcinku to by było na tyle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, że dalej panuje koronawirus. Co prawda restrykcje zostały zmniejszone, ale jeżeli idziemy do miejsc publicznych, nie zapominajmy o maseczce. Tymczasem ja się z wami żegnam. Wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o subie i dzwoneczku oraz jeżeli film wam się podobał, zostawcie lajka. Trzymajcie się. Cześć! Wait, wait, wait. Ja nie macham na pożegnanie, tylko się głęboko kłaniam.